Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja, Matka Boża i Matka nasza. Witam Was, siostry i bracia, w Chrystusie Panu. Módlmy się. Panie, użycz mi proszę tej prawdziwej miłości, która nie zna zmierzchu, by moja lampa czuła dotyk, co roznieca i nie dała się zgasić, by płonęła zawsze cudownym światłem dla mnie i dla innych, by dawała najczystszy i najjaśniejszy blask. Panie Jezu Chryste, zapal nasze lampy, nasz Zbawicielu, tak słodki dla nas, tak, by mogły one płonąć bezustannie cudownym światłem w Twojej świątyni i otrzymywać nieskończone światło ze światła nieskończonego, aby ciemność na zawsze została z nas wygnana. Proszę Cię, mój Boże, podaruj mi tę miłość, która nigdy nie wygasa, by nasza lampa poznała Twój ognisty dotyk i nigdy nie zgasła. Niech zawsze płonie najjaśniejszym światłem dla mnie i innym niech da to cudowne światło. Amen. Zaufaj Jezusowi, słuchając słów Jezusa i wierząc temu, który Go posłał, a staniesz się posiadaczem życia wiecznego. Niech dobry i miłosierny Bóg Cię błogosławi i na zawsze zamieszka w Twoim sercu. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.